Witam widzowie, dzisiaj odcinek jaką bronią z Koła Fortuny będziemy grać? Uwaga.
Dokładnie tak. Jaką bronią gramy? O, w tym meczu. No, skok.
MP9. A nie, Bizon. Ja pierdolę. Dobra. Dobra, może być. Ej, Bizon w sumie okej.
Plecy masz, kurwa! Idioto! Dobrze! Jeszcze CT masz tam, ty idzie po pakę. Z sekiem, weź go, kurwa, zajeb.
1 HP!
To jest Bizon?
Tak.
A, to jest Tommy Gun, kurwa.
No tak, no to jest Bizon jakby.
No wiem. O co chodzi? Mordeczko, gramy Tommy Gunem.
No to gramy, tylko Tommy Gunem.
Gramy Thompsonem.
A, bez pistoletów jak coś.
Dobra.
Ratatatata!
Nie!
<laughs> Dobra, kolejna runda.
Ej, pięć silnego przypadek. Stać mnie Thompsona, git. Obsanie z TV, kurwa. Obstro, ej, no odjebany jest, kurwa. Jak on mówi, jak jestem na standardzie? On przez spadaka wpierdala.
No kurwa. Zabił go mołotowem, kurwa. Ej, ciężko będzie tą bronią, kurwa.
Nie chcę tu grać. Dobra, gramy tym Thompsonem jebanym, bo to nie jest tak chujowo już. No ale Kubowski ja pierdalam. Kubowski awczy.
No, ciężko będzie w chuj, moim zdaniem.
Ciężko będzie w chuj, widzowie. Pamiętajcie, że zostawcie łapkę w górę na takie poświęcenie.
No i komentarz, komentarz.
Komentarz, czy chcecie, kurwa, jeszcze jakieś inne gry w ogóle? Jak chcielibyście, to napiszcie, kurwa, a w ogóle jakie. Run.
Ty, wygrałem z Kałchem na 1v1.
Ja też wygrałem z kartą 1v1.
Co za pipki.
Co za pizdy małe. Obszańce tak zwane.
Obszczańce z praktyki.
<laughs> Mają praktyki szania, kurwa.
Poradny mocz. Praktykę, kurwa, miał. No kurwa!
Gdzie?
23 HP ma, kurwa, na rampie.
Idzie pałace?
Odpierdala się. A ten co odpierdala? A, Kubowski to jest, kurwa. Nie, jaki chuj go wyjebałem mam w to.
Wypierdalaj, kurczę, już wyjebałem. No i zaczął grać, a kurwa.
To jakiś troll.
Internetowy troll.
0,4 ma i tego nie potrzebujemy.
No ale bezużyteczny, tak zwany. Tak się mówi, bezużyteczna kurwa. Takim slangiem. To jest slang gangsterski, kurwa.
No. Jezu, jeszcze mołotowem mi pierdolnęli.
Dobra, oglądamy twój gameplay. Po prostu jak się wypierdolisz, to cięcie i tyle.
No i zajebał.
Uwaga, uwaga. Kamera Fortnite na ciebie jest. Kamera Fortnite, kamera Fortnite. Co?
Kurwa, cięcie rób, cięcie rób, kurwa.
<laughs> Nie.
Miałem 3 FPS-y, było to widać?
Nie, bo wziąłem kamerę Fortnite.
<laughs> To widać.
Uwaga, kamera Fortnite. W ścianę mi się wjebałeś kamerą. Kamera Fortnite, uwaga. Uwaga, co teraz? Pałace za tobą.
Kurwa mać.
Kamera Fortnite.
Kto tam kurwa stoi, mi to ciekawe, jak jest paka zaplantowana.
Nie, nie ja na pewno.
Nie no, kurwa nie wierzę.
Szczerze, ten Tommy Gun jest tak tragiczny, my nie wygramy w żadnym odcinku chyba, kurwa.
<laughs> Chuja.
W żadnym, nie ma szans, kurwa.
Kamera Fortnite.
Jeszcze jakby było z pistoletem, to okej, grałbym chyba samym pistoletem.
No do berety może.
No nie da się, bo to nie ma damage'u! To nie ma damage'u!
To ma większy damage od kurwa jebanej 190 już.
No chociaż tyle. Nie.
Nie no kurwa nie!
<laughs>
674, rozumiesz to? Wyobraź sobie, że podchodzi do ciebie typ. W realnym życiu daje ci Tomigana, czy tam kurwa z chuj wie czego, sześć strzałów w klatę pierwszą i ty, kurwa co robisz? Stoisz dalej, nieugięty kurwa.
Ja pierdolę.
Przyjmujesz kulę na klatę.
To jest broń za 1400, kurwa.
Nie, wyobraź sobie, to jest tak kurwa nierealistyczne, jest to tak chujowe, jest ta broń.
A to jest gra. Nie no, ale chujowa jest.
No to nawet kurwa w grze, no 6 strzałów z jebanej broni kurwa palnej.
No nie da się, kurwa.
Beztalencie! 69 KP ma. Dostał 3 hity kurwa w głowę jednego.
Kubowski na klipach, kurwa. Ej, zmieniła team, kurwa.
Chyba... Kto zmienił team?
X tynka, kurwa.
Jebać ją, rucham jej starego.
Nieźle. Geju.
I nagrywam to na Pornhuba.
A to nagrał na YouTube'a.
Rucham mu matkę, kurwa i tyle.
No co za debil to rzuca?
<laughs>
Tu stoi ty!
A to typ jest, to typ był, kurwa, co?
Ty jesteś zjebany?
No nie wiedziałem go, trzeba to jebane w tą grę, kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę, ja już tak w ogóle trup jest, myślałem, kurwa, na początku.
Ja też, ale zacząłem niego strzelać, kurwa, i krew poleciała.
<laughs> Co to za... Oni mnie ogrywają mózgiem, oni kup swoją jebaną, kurwa, głupotą.
To jest B.
PKB jest. Nie, każdy A poszedł, kurwa.
No i on to wygra.
Zdefujemy to, musimy od razu zdefować, kurwa. Kurwa.
Kubowski na klipa.
Easy. Kubowski klipa leci, pakę, kurwa, zdefował i klipa leci. Ale tak szczerze, ten Tommy Gun jest tak, kurwa, chujowy.
Jest tragiczny, no.
Jest, kurwa, gorszy. Nie no, nie gorszy, jest troszeczkę lepszy niż P90, ale nadal jest, kurwa, tragiczny.
Ja myślę, że 50 to jest lepszy na pewno.
Chciałem... Czy ja... Max? Ja mam chyba go, kurwa, zablokowanego tego Maxa. Bo u mnie widać, że coś pisze, znaczy właśnie... Niby coś pisze, ale nie widać, kurwa, wiadomości.
Nie, to czat się pierdoli w Robloxie.
Tak, bo kurwa z kosy. Wiedziałem, że tutaj, kurwa, wiedziałem. Idę pałacu.
Ja idę mi do. Kurwa, ciekawe gdzie on jest, pewnie na spawnie.
Nie, widziałem swoje, nie ma go. Na początku chyba to może być teraz.
A nie, przyjąłem po co.
No, strzelam chyba do siebie, kurwa.
To ja strzelam.
On strzela i kurwa nie widzę nie łapie, jak on opierdala.
Dobra, lecimy dalej.
Jest
Ej, może wygramy. Drugi odcinek będzie wygrany.
Może wygramy, widzowie. Piszcie w komentarzach w ogóle, czy chcecie jakieś gry, kurwa, inne widzieć.
Dużo mam do wyboru. Czy na przykład chcecie, nie wiem, CS-a na tutaj. Gameplay CS-a.
Nie.
Kto to jeszcze ogląda, kurwa?
CS-a mamy na Twitchu, kurwa. Jakbyście oglądali. Może Kamil podlinkuje, kurwa, w opisie Twitcha.
No, podnikuję Twitcha.
Na przykład, nie wiem, napiszcie gry. Byście chcieli. Może akurat będziemy mogli zagrać, to nie?
Mogę The Foresta nagrywać tak samo. Nowego.
No. DBD, jak kurwa, Liga Legend, a to bardziej też na Twitcha.
Gdzie on kurwa jest?
Nie wiem, kichnąłem akurat.
Dobra, on jest domek, znaczy ten, drabinkowy. Nie da się kurwa wejść.
No ale łatwiutko. Ja wskoczyłem.
Nie gram, kurwa.
Jest free win. No zajebiście idzie, jak na razie. Kubowski sam w teraz kieruje. Znaczy kieruje, nie wiem, ja nie wiem, czemu ma tyle kurwa punktów tak w ogóle.
Ma chyba kieruję.
Słyszę go. Ktoś zeskoczył, ktoś skoczył, ktoś skoczył, kurwa. Mówiłem?
Może już być pewny. Może się plecy.
Niezły fresh, zaraz cię reportuję.
Co?
<laughs> Się z tego debila się wyjebał, kurwa. <laughs> To kurwa śmieszne, jak oni kurwa giną. No.
No to lecimy.
Team, nie wiem, gdzie jest to, może go kurwa team już są na wami. Zapomniałem kurwa.
Nie, zobacz jego team, kurwa, zobacz jego.
Jak to jest kurwa śmieszne, że są tacy chujowi. Da chyba, że idziemy B, to jest trzy. Idę B, idę B.
Też dobra.
No są kurwa. Dwóch, dwóch, dwóch. Jeden under, jeszcze jeden.
No kurwa mać! Coś tak kurwa czułem.
No dobra, ale kurwa kałach kontra Tomiga.
No. Szczerze, nie da się grać tym Tommy Gunem, jest tak tragiczna. A i tak nie mam jakichś mega złych stopni. 15-7, kurwa.
6, 8 mam.
To też są jakieś mega złe.
Kasper ma mniejszy ode mnie. Kusztopa.
To już ostatnia runda, więc zostawię.
Flix. No ostatnia runda prawie. Chyba, że on no, gra według mnie wtedy 2-1.
Duch
A nie, z 2 po 1.
w skarpecie. Kurwa, duch w skarpecie. I kurza stopa. I koks 5555, który nie wie, co się dzieje.
Nie, kurwa.
Rzeczywiście jest koksem, kurwa. Patrz na tego kusztopa pierdolonego. O nie, kurwa, nie. Nagrałeś to?
Tak.
Dobrze, kurwa. Jak oni są tacy chujowi? Naprawdę, kurwa, nie wiem. No. Nie wiem, nie wiem. Chciałbym być tak chujowy jak oni. Chciałbym kiedyś spróbować być tak chujowy jak oni, kurwa. Jak to być taką łamagą w tej grze?
Bez kitu, ej, co to za problem w to grać?
Jak to jest być chujowym, kurwa, w Counterbloxie, w Robloxie? Podróbce, kurwa, CS. Zajebisty, kurwa, smoke. Taktyczny, jaki zo, na B.
No, kurwa, czemu przez smoka mi go nie pokazało, kurwa? Przecież pokazuje zawsze. A jakiś update zrobili jak coś smoków. Już chyba nie widać na radarze ich przez smoka.
A idą na, czy nie?
Jest jeden B, drugi B.
Mam 3 FPS, kurwa, mam 3 FPS nagle.
No to chuj.
No to chuj, bo koks mnie zabija, dostaję w głowę normalnie. To jest popierdolone, że ja mu daję kurwa w głowę strzała i dwa strzały w klatę, kurwa. I on nie jest w stanie zginąć. <laughs> Bo wyjechał, kurwa. Patrz tylko PLFX. PLFX, kurwa. Prawdziwy Einstein. Dobra, wygrałeś.
Ale to mój widz chyba jest w ogóle.
Co?
Ten Kacper to chyba mój widz.
A to pozdro dla Kaspra. Co napierdala jak pojebany. Einstein pierdolony.
Dobra, to było na tyle. Wygraliśmy.
To było na tyle, widzowie, na razie, siema.
Siema.